W ramach realizowanego przez Zespół Placówek Edukacyjno-Wychowawczych w Skarżysku Kamiennej projektu Kariera bez Barier pragniemy zaprosić Was na wyjątkową wizytę studyjną do firmy DANA w Skarżysku Kościelnym, lidera w branży odzieżowej.
To niepowtarzalna okazja, by zobaczyć, jak wygląda cały proces produkcji ubrań od pomysłu aż po gotowy produkt.
Podczas wizyty uczestnicy poznali wszystkie etapy: dział projektowy, krojownię, szwalnię, kontrolę jakości i magazyn wyrobów gotowych.
Zobaczyli, jak pracują profesjonaliści, jak wygląda nowoczesny zakład krawiecki od środka.
Nasze działania projektowe kierujemy do uczniów, którzy chcą rozwijać się w zawodach związanych z przemysłem mody i wszystkich pasjonatów szycia.
Dzięki tej wizycie uczniowie poznali praktyczną stronę zawodu, zrozumieli, jak organizować procesy technologiczne w dużej firmie odzieżowej.
Dołączcie do nas i przekonajcie się, jak wygląda droga od projektu do produktu w firmie DANA.
Z nami zbudujecie swoją karierę bez barier.